No cześć.
Cześć. A co ty taki zadowolony?
Bo cię widzę. Kurczę, u was to jest zawsze taki fajny klimat.
A to ty jeździsz do naszej konkurencji?
A, no, jeżdżę, ale to są dziady. Powiedzieć ci szczerze? Ja jak do nich jeżdżę, to się tam czuję jak za karę. Jak mi się u nich siku zachce, to zawsze do was doniosę. Wy macie ładniejszą łazienkę.
Kiedyś mówiłeś, że nie jeździsz do naszej konkurencji.
Ja dużo rzeczy mówiłem. Ale tak serio to bym do nich nie jeździł, tylko z biura mi każą. U was się czuje coś takiego, taki klimat, a u nich tylko kanalizację. Mogę wam zrobić dobrą cenę na ten produkt, ale tylko dla was. Musi to zostać między nami. U was to nawet kawa jakoś inaczej smakuje. Dużo lepiej niż u nich. Spróbujcie sobie ciasteczka.
Ale to są nasze.
A, to ja sobie spróbuję. My mamy takie same, tylko lepsze i w lepszej cenie.
A obiecujesz, że ta oferta jest tylko dla nas?
Co szkodzi obiecać?